Przyjrzyjmy się jednemu z najbardziej, cóż, szokujących i tajnych programów w całej historii C I A. To opowieść o seksie, kłamstwach i L S D, znana jako operacja Midnight Climax. Przenieśmy się w czasie. Wyobraźmy sobie scenę jak z jakiegoś filmu noir. Jesteśmy w San Francisco, jest rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty. Za lustrem weneckim, w całkiem luksusowym apartamencie, siedzi agent rządowy. W ręku trzyma notes i szklankę martini, obserwując coś, co, no cóż, przekracza wszelkie wyobrażenia o tajnych operacjach. No dobrze, ale czym właściwie był ten, powiedzmy sobie szczerze, dziwaczny eksperyment? Zobaczmy, jak to wszystko wyglądało od środka. To nie była jakaś tam zwykła kryjówka. Agent George Hunter White osobiście zadbał o wystrój. Chciał, żeby to miejsce przypominało luksusowy, no powiedzmy, dom schadzek z lat pięćdziesiątych. Wszystko było zaprojektowane tak, aby stworzyć atmosferę intymności i dyskrecji. A w tym samym czasie, za lustrem, agenci federalni skrzętnie wszystko obserwowali i nagrywali. Każdy szczegół.
Mówiąc wprost, operacja Midnight Climax była po prostu systematycznym, skrajnie nieetycznym eksperymentem. Nieświadomi niczego obywatele stawali się królikami doświadczalnymi w poszukiwaniu idealnego serum prawdy.
Ale skąd w ogóle wziął się tak ekstremalny pomysł? Jaki lęk stał za całym tym programem? Tutaj kluczowy jest kontekst. Mamy lata pięćdziesiąte, szczyt zimnowojennej paranoi. Amerykańscy jeńcy wojenni wracający z Korei nagle zaczynali chwalić komunizm, co wywołało w C I A prawdziwą panikę. Wizja prania mózgu jako nowej, potężnej broni wroga przerażała ówczesnego dyrektora, Allena Dullesa. Ten strach był wszechobecny i stał się usprawiedliwieniem dla naprawdę radykalnych środków.
Żeby dać pewne wyobrażenie o skali, na program Matkę, czyli M K Ultra, przeznaczono bagatela dwadzieścia pięć milionów dolarów. To pokazuje, jak bardzo na serio C I A podchodziła do kwestii opanowania technik kontroli umysłu.
No właśnie, skala tego przedsięwzięcia była po prostu ogromna. M K Ultra był takim gigantycznym programem parasolowym, pod którym kryło się aż sto czterdzieści dziewięć różnych subprojektów. Eksperymentowano w szpitalach, więzieniach, na uniwersytetach, często na kompletnie nieświadomych ludziach. A Midnight Climax, którym kierował chemik Sidney Gottlieb, był jednym z jego najmroczniejszych i najbardziej skrajnych elementów. A teraz przejdźmy do konkretów. Jak ta operacja wyglądała w praktyce? Jakie były jej cele i, no cóż, metody działania? To było to centralne pytanie badawcze, które postawiła sobie C I A. Chciano sprawdzić, czy potężny halucynogen podany w intymnej sytuacji zdoła złamać opór psychiczny człowieka i zmusi go do wyjawienia nawet najgłębiej skrywanych sekretów.
Procedura była, cóż, prosta i jednocześnie przerażająca. Kobiety, którym wmawiano, że służą bezpieczeństwu narodowemu, przyprowadzały swoje niczego nieświadome ofiary. Mężczyźni dostawali drinka z L S D, a potem ich reakcje, często pełne paniki i totalnej dezorientacji, były skrupulatnie dokumentowane przez agentów zza lustra.
Jaki był efekt końcowy? Kompletna, totalna porażka. Pomimo ośmiu lat eksperymentów na setkach ludzi, program nie przyniósł absolutnie żadnych użytecznych wyników wywiadowczych. Okazało się, że L S D jest po prostu zbyt nieprzewidywalne, żeby mogło stać się jakimś magicznym serum prawdy.
Ten cytat z listu agenta White'a, no, on mrozi krew w żyłach i mówi właściwie wszystko o mentalności tych ludzi. To nie jest wyraz skruchy, to jest cyniczny żart. On doskonale wiedział, co robi, a mimo to kontynuował swoją pracę.
Program w końcu zamknięto, ale to wcale nie koniec tej historii. Teraz zobaczmy, jak próbowano go wymazać z kart historii na zawsze.
Operację zakończono nie z powodów etycznych, o nie. Zakończono ją z powodów czysto praktycznych. Była po prostu nieskuteczna. Dziesięć lat później w atmosferze skandalu Watergate podjęto próbę zniszczenia wszelkich dowodów. Ta historia miała zostać pogrzebana raz na zawsze. I gdyby nie czysty przypadek, pewnie by się to udało. Prawda wyszła na jaw tylko dzięki błędowi urzędnika. Kilka źle zarchiwizowanych dokumentów finansowych jakoś przetrwało wielką czystkę. I to właśnie one pozwoliły specjalnej komisji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku odkryć i ujawnić światu istnienie M K Ultra i operacji Midnight Climax.
Jakie jest więc dziedzictwo tej mrocznej operacji? I co tak naprawdę mówi nam ona o władzy, tajemnicy i odpowiedzialności?
I to jest chyba najbardziej niepokojące w tym wszystkim. Nie było żadnych konsekwencji. Absolutnie żadnych. Sprawcy uniknęli jakiejkolwiek kary. A ofiary? Cóż, ofiary nigdy nie doczekały się sprawiedliwości. Ich imiona, ich losy do dziś pozostają nieznane. To jest chyba najbardziej wstrząsający wniosek z całej tej historii. W imię tak zwanego bezpieczeństwa narodowego złamano prawo i wszelkie możliwe zasady etyki. A system, który miał rozliczyć winnych, po prostu zawiódł na całej linii, podkopując zaufanie publiczne i rodząc bardzo, bardzo poważne pytania. Ta historia to nie jest tylko jakiś relikt przeszłości. To ponadczasowe ostrzeżenie, które pozostawia nas z fundamentalnym pytaniem. Pytaniem, które jest równie aktualne dzisiaj, jak było w czasach zimnej wojny. Kto właściwie pilnuje strażników?